Dzisiaj mamy wtorek, dwudziesty szósty dzień sierpnia i zaczynamy kolejny przegląd rynkowy. Zaczynamy od omówienia najważniejszych danych makro, jakie będą publikowane w dniu dzisiejszym. Przede wszystkim godzina czternasta trzydzieści, pierwsza ważna godzina z punktu widzenia fundamentalnego, dlatego że no, w czasie sesji europejskiej praktycznie żadnych danych, żadnych odczytów publikacji nie będzie. No, o dziesiątej mamy z Polski stopy bezrobocia, sprzedaż detaliczną. Jeżeli na przykład spekulujemy na, na złotówce polskiej, to jak najbardziej te dane mogą w pewien sposób no, szarpnąć rynkiem. Natomiast takie ważniejsze dane dla euro-dolara, dla funta do dolara, dla franka Kanadyjczyka w pewien sposób, no to czternasta trzydzieści, potem piętnasta, indeks cen nieruchomości i w mojej ocenie najważniejsze dane w dniu dzisiejszym to godzina szesnasta, indeks Conference Boards, a także indeks Fed z Richmond. Czyli podsumowując, czternasta trzydzieści, piętnasta i szesnasta. Jednak, jednak ten początek sesji amerykańskiej wydaje się być dzisiaj no, najciekawszym momentem sesji. Zaczynamy od omówienia sytuacji na głównych parach walutowych, na indeksach, na złocie. Zaczynamy od euro-dolara. Na początku chciałbym zwrócić uwagę na dosyć wyraźny układ geometryczny, jaki jest zaznaczony na niebiesko. To jest cała, cały swing spadkowy, jaki trwał dokładnie od ósmego maja. On miał prawie pięćset pipsów, zwróćmy uwagę, bardzo szeroki układ, to jest układ dzienny. I cały ten prostokąt, czyli całą tą symetrię odkładamy od szczytu z trzydziestego czerwca, od tego lokalnego, od tej wyraźnej, wyraźnej fali i sprawdźmy, że cena znajduje się nieznacznie poniżej, dlatego że dolne ograniczenie jest w granicach jeden trzydzieści dwa zero pięć, a na chwilę obecną, no już patrzymy bliżej, jak, jakie poziomy testujemy. Testujemy właśnie jeden trzydzieści dwa na chwilę obecną. Tak więc tutaj bufor rzędu dziesięć do piętnastu pipsów z układu dziennego, gdzie cała fala stanowiła, jedna z tych fal stanowiła pięćset pipsów, taki silny ruch, więc to praktycznie nie ma, taka niedokładność nie ma dużego znaczenia. Możemy powiedzieć, że nie ma w ogóle ża-, mało, żadnego znaczenia, dlatego że jest to zbyt mały procent, czy zbyt mały odsetek błędu. Na co chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim? Na tę lukę, jaka była dwa dni temu. W niedzielę rynek się otwiera luką około czterdziestu paru pipsów i walczy z poziomem jeden trzydzieści dwa, nawet na M trzydzieści to jest dosyć dobrze widoczne. Przede wszystkim tutaj ta strefa popytowa a, i ta świeca mm, wczoraj z H jeden, ja ją za chwilkę pokażę.
Ta pierwsza, z godziny dziesiątej. Tutaj się pojawia pierwszy popyt. Jest, e, no, próba, jakaś tam próba wyciągnięcia cen. Tu się tworzy też lokalny opór cenowy, więc też, e, tę, tę linię zaznaczamy. Tak, to jest poziom jeden trzydzieści dwa zero siedem, więc widzimy, że naprawdę bardzo ciasno. Rynek już widzimy, że ten, e, poziom respektuje. Natomiast po co mi jest ta linia potrzebna? Po to, że jeżeli rynek wybije, e, ten lokalny opór, to następnym, e, następną taką strefą podażową będzie zamknięcie luki. Czyli no jakby nie było, e, to zamknięcie, czy ten układ na zamknięcie luki, wydaje mi się, że on jest tutaj jak najbardziej realny i jeden trzydzieści dwa czterdzieści, te okolice e, są dla mnie takim najbliższym przystankiem po wybiciu tej strefy, e, podażowej. Natomiast wsparcie, tak jak mówię, jeden trzydzieści jeden osiemdziesiąt pięć, czyli dokładnie to, co rynek, e, wybijał. Zwróćmy uwagę przede wszystkim też na wybicia. E, o godzinie dziesiątej wczoraj lekkie wybicie dołem poszło, potem rynek wyciągnął praktycznie, e, ca-, ca-, cały ruch. No i tak samo o pierwszej w nocy, w dzisiaj, tak? E, przebicie dosłownie kilka pipsów i już widzimy, że szybka reakcja, znaczy szybka, no przez te kilka godzin bardziej taka wyraźna, jednostajna jest, e, więc no oczekujemy tego wybicia jeden trzydzieści dwa zero siedem. Pamiętajmy cały czas o tym układzie geometrycznym z D jeden. No bo on ewidentnie będzie trzymał rynek w ten sposób, że może być nawet konsolidacja. Są takie warianty, że rynek po prostu przy dolnym ograniczeniu zaczyna konsolidować, czyli nie ma od razu reakcji, powiedzmy jeden dwa dni konsolidacja, natomiast trzymamy cały ten układ, ten układ symetryczny oparty na korekcie prostej i dopiero potem jest jakaś, jakaś sensowna reakcja. Jeżeli mielibyśmy wyznaczać docelowy zasięg, no to tutaj na pewno weź-, weźmiemy pod uwagę układ overbalance, czyli ten fioletowy prostokąt, który teraz odkładam. No i zwróćmy uwagę, że to jest poziom jeden trzydzieści dwa sześćdziesiąt jeden. Na H jeden będzie to troszeczkę lepiej widoczne. No ale tak jak mówię, to jest z takiego geometrycznego punktu widzenia. Natomiast pierwszą informacją kluczową będzie ten układ zasady zmiany biegunów, ten układ zamknięcia luki. Ja może zaznaczę to jeszcze dokładnie strzałkami, o co mi chodzi, tak? To miejsce i to miejsce. Czyli to jest jakby target na dzisiaj, natomiast wsparciem, e, wsparciem jest cały czas okolica, czy właściwie strefa jeden trzydzieści jeden osiemdziesiąt, jeden trzydzieści jeden osiemdziesiąt pięć, więc stosunkowo, e, precyzyjna ta strefa wsparcia jest, czy ta strefa popytu. E, U S D C H F wygląda nieco bardziej technicznie. Zwróćmy uwagę przede wszystkim na tą strefę różową. I już, e, tłumaczę, z czego ona wynika. Ona wynika przede wszystkim z klastra Fibo. E, opartego na dwóch zewnętrznych mierzeniach. E, pierwszym mierzeniem jest sto sześćdziesiąt jeden całej ostatniej korekty, która trwa od dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego, czyli cały ten ruch, e, czterdziestopipsowy mierzymy, no i wyznaczamy zewnętrzne współczynniki, przy czym oczywiście sto sześćdziesiąt jeden i osiem tym współczynnikiem jest najsilniejszym, tak więc tutaj ten proces również powtarzamy. Widzimy, że korekta była, e, taka już intradayowa, ale również ona, e, wystąpiła i zwróćmy uwagę na precyzję. Rynek otwiera się luką, czyli sytuacja analogicznie odwrotna do euro-dolara. Jest lekkie przebicie, dosłownie cztery pięć pipsy. cztery pięć pipsów widzimy, że jest niedokładności, po czym rynek ewidentnie ten poziom respektuje. To jest ta linia niebieska, tak? Ona może troszeczkę wyżej powinna być. Natomiast zwróćmy uwagę na to, jak rynek, e, dochodząc do niej, jak duża podaż tam się pojawia. Przede wszystkim dobrze było to widoczne, e, wczoraj w godzinie dziewiątej, godzinie dziesiątej. Tak samo w nocy to podbicie. Zauważmy, że nowy szczyt nie jest wybity. Znowu była próba ataku, praktycznie nawet nie doszli do tych linii i od razu ta podaż się pojawia. Tak więc tutaj to domknięcie luki już się wydaje bardziej prawdopodobne jak na euro-dolarze, no ale euro-dolar będzie nadrabiał, więc jakby pociągnie też, e, pociągnie też do góry. No wydaje mi się, że na U S D C H F, na, e, na H jeden te poziomy będą trzymały rynek. Tak więc ta strefa podaży, jeżeli powiedzmy byłby jakiś wariant znowu podbicia w te okolice zero dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt a siedemdziesiąt pięć, to myślę, że tutaj okazja do jakichś krótkich pozycji, przynajmniej na ten pierwsze odbicie, na ten pierwszy test linii układu, myślę, że można próbować. Dlatego, że ta strefa, tak jak widzimy, nawet na D jeden ona jest, ona jest zaznaczona. Tutaj również mamy dosyć silny układ wynikający z geometrii. Ona, e, pojawia się, no, różnica między dolnym ograniczeniem a geometrią to jest dwanaście pipsów, tak? Natomiast cały układ miał ponad trzysta trzydzieści pipsów, więc to jest naprawdę bardzo, e, bardzo niewiele. E, kolejnym wsparciem, jeżeli to wsparcie, czyli ta luka zostanie przebita dołem, e, jest strefa popytu, e, która została wyznaczona tutaj na czerw-, na czerwono. To jest też wcześniejsze mierzenie sto sześćdziesiąt jeden i osiem. I dlaczego o nim mówię? Dlatego, że rynek bardzo często porusza się między poziomami FIBO, czyli jeżeli sto sześćdziesiąt jeden i osiem w tym wypadku to niebieskie obroni, no kolejnym wsparciem może być poprzednie sto sześćdziesiąt jeden i osiem, które zostało przebite. Tak samo sytuacja ma się między dwoma zewnętrznymi, czyli sto dwadzieścia siedem i dwa, e, a sto sześć jeden osiem. No zobaczmy, tutaj mamy sto dwadzieścia siedem i dwa na poziomie zero dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści, a dokładnie trzydzieści siedem. No i już cena do tego miejsca dochodzi i wyhamowuje, czyli jakby ta powtarzalność cały czas jest tutaj obecna na rynku. Przy czym tym wsparcie, jeżeli to zostanie przebite, kolejne wsparcie, kolejna strefa popytu okolice zero dziewięćdziesiąt jeden zero siedem, zero dziewięćdziesiąt jeden, czyli okrągły poziom. Też ten poziom widać został, e, broniony wcześniej w tym miejscu. Ja go może jeszcze na, na zielono zoba-, zaznaczę, tak żebyśmy wszyscy widzieli.
O, czyli te okolice. Czyli te poziomy mnie dzisiaj interesują. Ten, e, docelowy i ten, e, gdzie rynek praktycznie mm, i praktycznie już dochodzi, natomiast widzimy, że jeszcze troszeczkę miejsca, żeby tak technicznie idealnie zaksięgować jest. Natomiast tutaj pierwszy, nie, pierwszy przystanek powinien być. Różnica między jednym a drugim poziomem to jest trzydzieści pięć pipsów, więc jak najbardziej jest to wykonalne. Tak? I według mnie po przebiciu to jest kolejny, e, kolejny etap, natomiast strefa podaży cały czas różowy prostokąt, e, jest, mm, bardzo silny. G B P U S D jeden sześćdziesiąt sześć, widzę, rynek cały czas respektuje. Zobaczmy na M trzydzieści a, i na tą niebieską, jasną niebieską linię. Ja teraz ją, e, tutaj podwoiłem, zaznaczyłem ją podwójnie. Zwróćmy uwagę na ten szczyt, e, z dwudziestego piątego, z wczoraj, z godziny trzynastej. W ogóle bardzo ładny ruch. Zauważmy domknięcie luki, czyli bardzo silny taki jednostajny, e, no silny popyt się pojawił, też po H cztery, po tych świecach dosyć dobrze będzie to widać. Zwróćmy uwagę, że znowu dochodzimy do okrągłego poziomu i znowu rynek, e, wyhamowuje, tak? Pojawia się pierwsza podaż, jest odreagowanie. Natomiast na M trzydzieści widzimy taki układ jeden, dwa, trzy. Na czym on polega? To jest układ, który my wykorzystujemy pomocniczo. E, przede wszystkim czekając na wybicie i odkładając projekcję tego pierwszego ruchu. Zwróćmy uwagę, ja może zaznaczę to, e, na kolor żółty. Bardzo fajnie ten układ się sprawdza, dlatego też go pokazuję. Czyli mamy pierwszy ruch pokazujący jakby kierunek zagrania, potem oczywiście tworzy się korekta, widzimy trzy fale, pierwsza, druga, trzecia, czy A, B, B, C i C, D. I od tego miejsca odkładamy ten pierwszy, e, ten pierwszy impuls, e, w tym, e, w początkowym, powiedzmy, stadium ruchu wzrostowego, czy trendu wzrostowego, chociaż trend wzrostowy to raczej ciężko jeszcze nazwać, żeby to był. Natomiast jakaś korekta, myślę, że na kablu jest jak najbardziej realna. No i zobaczmy na H jeden, jak to wygląda. E, cała ta fala odłożona, e, z tego pierwszego odcinka, ona zagęszcza się w sześćdziesiąt jeden i osiem całego swingu spadkowego wcześniejszego, tego wyraźnego, a także wewnątrz overbalance, e, czerwonego prostokąta. Więc widzimy tutaj, że jakby ten ruch, no on nie jest przypadkowy, dlatego że to jest jeden z tych wariantów, e, który może się pojawić na dzisiaj. Pamiętajmy, że wtedy będziemy liczyli na przebicie jeden sześćdziesiąt sześć, czyli po przebiciu jeden sześćdziesiąt sześć najbliższym takim, e, ważnym oporem, dlatego że ta geometria z dwóch, e, mierzeń ona tutaj wypada, to jest poziom jeden sześćdziesiąt sześć dwadzieścia dwadzieścia dwa. Tak więc tutaj różnica między obecnym kursem a tym miejscem docelowym to jest około trzydziestu pipsów i wydaje mi się, że to jest jeden z tych wariantów, który dzisiaj może się pojawić. Na pewno pamiętajmy o tym, że cena może zejść w to miejsce jeden sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć. To jest ten lokalny dołek z nocy, z godziny pierwszej, z godziny drugiej. Rynek może powtórzyć, bo często rynek daje drugą szansę, natomiast ten wariant będzie cały czas obowiązywał, tak? Dlatego, że po prostu korekta może się troszeczkę wydłużyć w czasie, a wiemy, że one są z definicji no, dłużej trwają aniżeli impulsy, tak? Natomiast no, lokalne dno było sześćdziesiąt pięć trzydzieści pięć i tutaj wcześniej popyt też leżał, więc na pewno też pamiętajmy o tym poziomie i to są miejsca na dzisiaj, czyli podsumowując, no to lokalne dno, to minimalne właściwie dno, jakie było w ostatnim czasie, jeden sześćdziesiąt pięć trzydzieści pięć, dno nocne, czyli ten punkt C naszej korekty jeden sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć, no i miejsce docelowe, no bardzo ładnie tutaj się zagęściło z trzech mierzeń, sześć jeden osiem, overbalance i symetria oparta na korekcie prostej, okolice jeden sześćdziesiąt sześć dwadzieścia. Ok. Australijczyk, zaczynamy od mierzenia na H cztery, dlatego żeby te poziomy Dinapolego jeszcze, jeszcze raz przypomnieć. Zauważmy różowy prostokąt. A różowy prostokąt, on wypada, on wynika właściwie z dwóch mierzeń. Zauważmy trzydzieści osiem i dwa niebieskie i sześćdziesiąt jeden i osiem czerwone. No i to jest obszar na około kilkunastu pipsów, no dokładnie czternaście piętnaście pipsów. On bardzo ładnie zatrzymał rynki w zeszłym tygodniu. To też sygnalizowaliśmy dziewiętnastego sierpnia. Zauważmy, ten ruch na prawie sto pipsów był przez rynek wypełniony, przy czym rynek znowu dwudziestego drugiego, dwudziestego piątego do tych poziomów dochodził i zobaczmy, z jak dużą precyzją sześćdziesiąt jeden i osiem jest znowu respektowane, tak? Tam cały czas rynek zawraca, czyli ta podaż się pojawia i na H jeden wygląda to o tyle ciekawie, że dosłownie trzy godziny temu, dwie godziny temu był test zero dziewięćdziesiąt trzy, czyli zgodnie z tym zasadą, że jeżeli przebijamy poziom zero dziewięćdziesiąt trzy, tworzymy korektę, czy tutaj troszeczkę może już taki cykl się pojawia na zasadzie impuls, prawda, korekta i znowu to odłożenie tego impulsu, bo ten układ oczywiście działa w dwie strony, można go wykorzystywać na korektach, ale można również tworzyć projekcje na impulsach. No i zwróćmy uwagę, że rynek zatrzymał się na zero dziewięćdziesiąt trzy, tak więc ten okrągły poziom staje się teraz oporem e, dla rynku. No i strefa podaży to jest zero dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści osiem. I według mnie na czterogodzinowym e, ta strefa jest jak najbardziej realna, no bo zobaczmy, rynek ładnie tutaj reagował ósmego sierpnia, dwunastego, no i, e, no i dwudziestego pierwszego to już tak bardzo wyraźnie, tak, że ten ruch był dosyć dosyć silny, praktycznie zakryty w całości. Natomiast na dzisiaj e, uważam, że, że to też na pewno będzie jakaś, jakieś dla nas takie miejsce no, wychodzenia na przykład z krótkich pozycji lub pomysł na zajmowanie długich pozycji. E, o czym również powinniśmy pamiętać? Na pewno o ponownym teście dziewięćdziesiąt trzy, dlatego że wiem z doświadczenia, że tego typu poziomy one nie są tak łatwo przebijane i od razu lecimy na dziewięćdziesiąt dwa. Rynek może po prostu powrócić do tego miejsca, może nawet powrócić po raz kolejny do poziomów Dinapolego, czyli do tego różowego prostokąta. No i takim e, wsparciem nocnym będzie poziom zero dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt jeden, czyli jeżeli rynek zacznie spadać, na pewno będę obserwował dynamikę ceny e, w tym miejscu, tak? No bo tutaj rynek w nocy zawrócił e, na dobre trzydzieści, dwadzieścia siedem pipsów dokładnie. U S D Jen i Euro Jen. U S D Jen po przebiciu tej silnej linii trendu na dziennym, to jest ta czerwona linia, bardzo ładnie, no klasycznie tutaj rynek się zachował, czyli przebicie, retest tego układu, zamknięcie świec praktycznie na linii trendu, no i kontynuacja wzrostów. Natomiast gdzie mamy pierwszy przystanek? Pierwszy przystanek był wczoraj, właściwie już w piątek, to są okolice sto cztery. Z dwóch powodów. No pierwsze to mamy okrągły poziom, a dwa to jest lokalna strefa podażowa, no strefa oporu. Zauważmy, że tutaj czwartego kwietnia, trzeci, czwarty kwiecień, rynek dwukrotnie testował to miejsce, po czym spadł na ponad dwieście pipsów, dwieście pięćdziesiąt. Więc no, nie liczę tutaj od razu na tak silną reakcję, natomiast pierwsze odbicie, czy jeszcze tego miejsca do spadków jest. Natomiast co mnie trzyma jakby przed, e, co rynek trzyma przed dalszymi spadkami, na pewno ta geometria. Geometria oparta na korekcie pędzącej, niebieski prostokąt, on ma rozpiętość około pięćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu sześciu pipsów. On zostaje odłożony, czyli od każdego miejsca, gdzie rynek wybije mi nowy szczyt, tą projekcję odkładam. I co się dzieje w momencie, jeżeli rynek zaneguje ten układ i wybije go dołem? Wtedy kolejny układ wyznaczam już ten silniejszy, największą korektę w tym ruchu wzrostowym. Ta korekta, która trwała od trzydziestego do ósmego, no ona jest dosyć, dosyć rozległa, bo sto pięćdziesiąt pipsów i wtedy tutaj też mamy taki wariant, tak, że to jest jakby docelowe miejsce po przebiciu dołem tego niebieskiego prostokąta. Natomiast wcześniej będzie przystanek na pewno w okolicach sto trzy, tak? Dwa powody również. Układ zasady zmiany biegunów. Wcześniej rynek trzydziestego pierwszego i pierwszego sierpnia ładnie tutaj reagował, zawrócił, właśnie zrobił tę korektę. No i możemy znowu dojść do tego miejsca i zgodnie z założeniem, że jeżeli rynek przebija jeden okrągły poziom, w tym wypadku sto cztery, no to podąża na kolejny poziom, w tym wypadku sto trzy, natomiast docelowe miejsce To jest sto dwa sześćdziesiąt osiem, no ale to pewnie nie dzisiaj, tak? Na pewno będziemy obserwować ten niebieski prostokąt, niebieską symetrię, no i to, co się stanie w momencie, jak rynek zacznie go wybijać, bo wcale go nie musi wybić, a może testować po raz kolejny sto sześćdziesiąt jeden i osiem, okrągły poziom, czy tą strefę podaży z czwartego kwietnia, tak? Więc tutaj na pewno rynek będzie mocno rozgrywał wewnątrz tego prostokąta. Przypominam, ten prostokąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć pipsów ma, tak więc no rynek może, może się poruszać wewnątrz tego obszaru. Euro-jen na interwale czterogodzinowym, może troszeczkę powiększymy wykres. Mm, powiększymy wykres i e, mamy linię trendu, zielony, e, zieloną linię, zieloną wewnętrzną linię trendu, która została wczoraj przebita. Natomiast mm, pamiętajmy o tym, mm, że rynek wyszedł poza, znaczy przebił dołem ten układ, natomiast to nie jest jeszcze powrót do spadków, dlatego że w tym wariancie mamy największy układ korekcyjny, czyli w tym swingu od ósmego do dwudziestego drugiego ten układ korekcyjny jest zaznaczony na niebiesko i on, a, on ma około osiemdziesięciu pipsów. Cały ten prostokąt zostaje odłożony, co też zrobiliśmy, i do-, nanosimy dodatkowo poziomy Fibo. Tutaj przyjmujemy dosyć duży bufor bezpieczeństwa, około szesnastu do siedemnastu pipsów, to jest ten zielony prostokąt. I zauważmy, że rynek cały czas znajduje się wewnątrz tego prostokąta. Tak, pierwsza reakcja bardzo ładna, bardzo ładnie rynek obronił na dwadzieścia trzy pipsy. W nocy test, hmm, zobaczmy na H jeden, w nocy test o godzinie trzeciej, o godzinie piątej poziomu sto trzydzieści siedem. No przy czym rynek też już widzimy, że ten popyt jednak się pojawia, te dolne cienie, tutaj jakaś formacja młota, czyli tutaj już jakiś popyt według mnie się pojawia, tak? Przede wszystkim też na jeden sto trzydzieści siedem, czyli ten okrągły poziom, na tę geometrię i na zewnętrzne mierzenia Fibo, bo wewnątrz tego układu również widzimy taką, e, taką korektę, no jakby nie było sześćdziesiąt pipsów rynek wykonał, więc warto ją pomierzyć. No i ten docelowy zasięg sto sześćdziesiąt jeden i osiem miejsca mamy na sto trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt trzy. Stąd nasza dosyć duża jakby niedokładność, jaką jesteśmy w stanie przyjąć. E, oczywiście liczymy na to, a, że rynek w tym miejscu wyhamuje, tutaj również jakaś dywergencja e, na wskaźnikach pojawia, dokładnie mówimy o tych dołkach. No i liczymy na to, że rynek pierwszy przystanek może mieć na e, linii trendu, czyli kolejny e, klasyczny układ, że przebicie i retest, i my po cichu na ten retest liczymy. No docelowym miejscem to jest ta strefa podaży e, wynikająca z D jeden, czyli okolice sto trzydzieści osiem. No ale możliwe, że to nie dzisiaj, dlatego że to jest zasięg na ponad, no na prawie sto pipsów, tak? dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć pipsów.
U S D C A D, Kanadyjczyk. E, cały czas walczymy z tym poziomem pięćdziesięciu procent. Mm, z tym, że zwróćmy uwagę na tą lokalną strefę podaży. Tutaj rynek bardzo fajnie zawrócił. E, dwudziestego pierwszego, tak, dzisiaj mamy dwudziesty szósty, znowu rynek się zatrzymuje. Natomiast na H jeden zauważmy pewną prawidłowość. Może ją zaznaczę, e, w ten sposób. Dołki są na coraz to wyższym poziomie, e, cenowym, natomiast szczyty też. Tak, przygotowujemy się, przynajmniej tak to wygląda, że przygotowujemy się do wybicia górą. Do wybicia górą, czyli przy kolejny przystanek, e, on jest pomierzony z D jeden, to jest poziom sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli jeden przecinek dziesięć trzydzieści. No, czyli dobre, dobre sześćdziesiąt pipsów, co też widoczne jest na H cztery czy na H jeden. E, to jest pierwszy przystanek. Dodam tylko, że na Kanadyjczyku, tak samo jak i na jenach, też sześćdziesiąt jeden i osiem bardzo ładnie działa, więc na pewno ten poziom, e, powinniśmy mieć też na wykresie. E, jeżeli mielibyśmy się odbić, to gdzie jest wsparcie? No wsparcie jest to miejsce, które reagowało wcześniej, e, trzydziestego pierwszego sierpnia, e, s-, przepraszam, lipca, piętnastego sierpnia, tutaj widzimy taka konsolidacja dwudniowa. E, no i ten poziom jeden zero osiem siedemdziesiąt myślę, że cały czas będzie, e, też dla rynku ważny. Zauważmy, że to też jest trzydzieści osiem i dwa, a zgodnie z tym, że rynek porusza się bardzo często między jednym a drugim poziomem, to dodatkowo nam wzmacnia, e, po prostu ten sygnał. Tak więc podsumowując, przygotowujemy się do wybicia po ewentualnym wybiciu sześćdziesiąt jeden i osiem, natomiast jeżeli rynek się odbija, no to takim silnym wsparciem jest ten obszar reakcji w okolicach jeden zero osiem siedemdziesiąt pięć. E, przechodzimy do analizy złota i na koniec, e, dwa indeksy giełdowe. E, złoto wybiło na dobę tysiąc trzysta, przebiło tysiąc dwieście osiemdziesiąt, tutaj jakiś popyt się pojawia. E, no bo zauważmy, dlaczego on się pojawia. Tutaj mamy sześćdziesiąt jeden i osiem. Ja mocno sygnalizowałem w, w poprzednich nagraniach też, że ten współczynnik bardzo ładnie działa na złocie, no co też możemy sobie pomierzyć i zobaczyć, tak? Tutaj wszystkie jakby reakcje, e, poprzednie no, były mm, profitowe. Na, nawet na tej fali, zobaczmy, na tej fali spadkowej to też może się wydawać, że to jest bardzo silny ruch na pięćdziesiąt dolarów, natomiast zobaczmy, co się stało przy pierwszym ataku na sześć jeden osiem, tak? Rynek po prostu obronił na trzynaście dolarów, po czym oczywiście potem zakrył, tak? No ale liczy się ten pierwszy test, ta, e, ten trading reakcji, jak my to nazywamy. E, czy była reakcja na, na rynku, czy jej nie było? No oczywiście, że była. E, zwróćmy uwagę teraz, jaki jest wariant intradayowy, przynajmniej to jest jeden z tych wariantów, które ja mam e, zaznaczony.
O, mierzymy ostatni swing, czyli ten swing od ósmego sierpnia do dwudziestego pierwszego mierzymy. I mnie interesuje, zgodnie z tym, co wiem, że działa po prostu na rynku złota, poziom sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli, czyli tysiąc trzysta cztery dziewięćdziesiąt. Jeżeli ja bym chciał dokładnie sobie to zmierzyć jeszcze, czy poszukać jakiegoś potwierdzenia w postaci e, klastrów FIBO, no w tym wypadku interesują mnie wewnętrzne klastry FIBO, to ja widzę, że w przedziale między sto trzy, sto trzy dziewięćdziesiąt, sto trzy, tysiąc trzysta trzy, <laughs> przepraszam, tysiąc trzysta trzy, tysiąc trzysta cztery, a tysiąc trzysta jeden, czyli trzy dolary, ja widzę, że tam pojawia się e, zagoszczenie dwóch współczynników, trzydzieści osiem i dwa i sześć jeden osiem, czyli poziomy e, Dina Polego dosyć ładnie, czy dosyć precyzyjnie e, w tym miejscu się zbiegają. Oczywiście kierunek zagrania wydaje mi się, że jest znany wszystkim, dlatego że zauważmy, no jeżeli tysiąc trzysta jest wybijane dołem, no możemy się spodziewać korekty, ale nie spodziewajmy się ataku na kolejne szczyty, czyli okolice tysiąc trzysta czterdzieści pięć, czyli te ruchy, te, które pokazuję teraz e, krzyżykiem, one są dla mnie korek-, korektą, tak? Czyli to jest rozbudowana struktura korekty pędzącej, e, no i na ten układ C D, który będzie no niewątpliwie mniejszy od układu A B, e, ja liczę, tak? Dlatego, że w tych miejscach znajduje się dla mnie dosyć silny e, poziom potencjalnego oporu czy potencjalnej strefy podaży. S and P pięćset, tutaj sytuacja również wydaje mi się klarowna, no mierzymy ostatni swing wzrostowy, oczywiście e, shortów w tym miejscu, no z powietrza, przynajmniej ja, no, na pewno nie będę zawierał. Cały swing od dwudziestego czwartego lipca do ósmego sierpnia mierzymy e, i wyznaczamy dwa poziomy i one są cały czas e, aktywne. Zauważmy sto dwadzieścia siedem i dwa, dwa tysiące dwanaście, tutaj przyjmuję bufor bezpieczeństwa dwa punkty, czyli od dwa tysiące dwanaście do dwa tysiące czternaście i tutaj podobnie dwa tysiące czterdzieści pięć to jest sto sześćdziesiąt jeden i osiem, przy czym to jest zdecydowanie silniejszy poziom, tak? No bo sto sześćdziesiąt jeden i osiem wiemy, że statystycznie działa naj, najmocniej. Natomiast na H cztery, jeżeli chcielibyśmy jakoś się podpiąć pod ten ruch wzrostowy, no to na pewno będziemy brać pod uwagę ten, ten układ, czy to zrzucenie ceny. Będziemy to odmierzać od następnego szczytu, natomiast no, ja takich zagrań nie lubię, dlatego że ta korekta jest zbyt płaska, to znaczy, że ona nie dochodzi nawet do trzydzieści osiem i dwa. Zauważmy, trzydzieści osiem i dwa, co jest dla mnie o wiele silniejszym wsparciem, aniżeli taki lokalny układ overbalance, e, znajduje się na poziomie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem, potem mamy pięćdziesiąt tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery i sześćdziesiąt jeden osiem tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden, tak? To są dla mnie poziomy intradayowe, które wiem, że na indeksach działają, na złocie działają, e, na indeksach również działa trzydzieści osiem i dwa, czyli ten najbliższy poziom najbliższy współczynnik. Tak więc na chwilę obecną na S and P pięćset mam dokładnie taką analizę, czyli proste mierzenie wewnętrzne, zewnętrzne i wyznaczenie overbalance, e, w tym ruchu trwającym od ósmego sierpnia. DAX wygląda troszeczkę inaczej, dlatego że on nie wybił tych szczytów. E, zauważmy, że na chwilę obecną walczymy z poziomem pięćdziesiąt procent FIBO, czyli ten, e, układ z dziewięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt, dziewięć tysięcy pięćset właściwie, bo już było nawet to zaksięgowane. To jest też taki, taka połówka, <laughs> można powiedzieć, wewnątrz, czy między dziewięć tysięcy a dziesięć tysięcy. To też tak z psychologicznego punktu widzenia jest ważne. Natomiast sytuacja, na którą, czy miejsce, na które ja czekam, to jest poziom dziewięć tysięcy sześćset dokładnie. E, I on wynika z sześćdziesiąt jeden i osiem i z wcześniejszego poziomu reakcji, czyli można powiedzieć taka zasada zmiany, e, biegunów dosyć dobrze widoczna. Myślę, że warto ją nawet tutaj zaznaczyć tymi strzałkami. Zwróćmy uwagę, czy wcześniej rynek bardzo ładnie tutaj reagował. E, no zbliżamy się do tego miejsca. E, dla mnie na chwilę obecną poziom pięćdziesiąt, e, jeżeli miałbym porównywać z poziomem sześćdziesiąt jeden i osiem, jest o wiele słabszy, dlatego że tutaj nie mamy z takiego technicznego czy price actionowego punktu widzenia żadnych potwierdzeń. Na sześćdziesiąt jeden i osiem to potwierdzenie jest, to tutaj zostało zaznaczone, e, strzałkami, więc zdecydowanie jakbym miał wybierać, dziewięć tysięcy sześćset jest silniejszym miejscem dla rynku. E, dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia w czwartek.